Chcę, żeby moje zdjęcia w stroju Mikołaja rozwieszono w całej szkole. Jasne. Organizujecie świąteczną imprezę. Tak, będzie super. Otrzy się z aerkoniakiem, piniatą i w ogóle. Bomba! Pozwolą nam skorzystać z boiska? Na pewno. Wszystko ma wyglądać pięknie i odświętnie Można się bawić w cholu. Właśnie o tym myślałem Dużo miejsca jest też w ogrodzie Pewnie, a w razie czego dam wam do dyspozycji mój dom Dzięki, Almo Zdjęcia Chcemy zrobić niespodziankę Robercie Dlatego musimy się spieszyć, bo nie mamy czasu Przepraszam. Porozmawiam z Pasqualem i poproszę go o zgodę na zrobienie imprezy na miejscu. Tak będzie najłatwiej. Gdzie moja czapka? Zapozujmy razem. Tylko przez chwilę. A jeśli się nie zgodzi, zawsze pozostaje mój dom. Dzięki. Pogadamy z uczniami. Zobaczymy, co przyniosą. Wspaniale. Potem powiecie mi, czego brakuje, to Wam pomogę. Naruszajmy. Tylko nie wygadajcie nic, Robercie. I jeszcze fotka. Dzięki. Na razie. Podtrząśnij się, Gandia. Skamieniałeś, czy co? Pan Bustamante prosi cię o to z powodów administracyjnych. Nic nie ryzykujesz, a możesz dużo zyskać. Pode być bardzo co pan przez to rozumie? Jak wiesz, nie ma nic za darmo. Prawda? To czek in blanco w dolarach. Proszę wpisać kwotę. To za wspaniałą pracę na rzecz tej szkoły. Jeszcze jedno. Proszę. Oto dyplom nauczycielski, o który od dawna się starałeś. I o którym zapomniałeś. Bardzo mi miło. Spaniałe oceny. Bueno, Pascual, firma, do jedna weszło czek. A teraz podpisz te czeki. Tego? Tak. Nie rozglądaj się, tylko podpisuj. Jeszcze jeden czek. Mam tylko dwa. Trudno. Trzeci podpiszesz później. Mogę wpisać kwotę? Od razu. Dziękuję. Dzięki, że mnie przed nimi obroniłeś. Nie ma za co. Pogadajmy. Muszę wracać do szkoły. Siadaj. Opowiedz mi o sol. Chcę ją poznać. O sol. Jest. Mega słodka. Mówię? Interesuje mnie co innego. Jest nie tylko śliczna, ale ma także piękne wnętrze. Przyjaźnimy się. Ładna na zewnątrz i wewnątrz. A jaką muzykę lubi? Każdy. Od pół roku podoba się jej jedna piosenka. Od pół roku? A jazdam motocyklem albo żeglowanie? Nie mam pojęcia. Szkoda. Bo uważam, że jeśli się z kimś chodzi, trzeba wiedzieć, co lubi. To prawda. Masz rację. To ty? Tak. Myślałaś, że ci się uda? Pożegnaj się z pracą Bo sprawię, że wywalą cię jak psa Czemu? Nie zrobiłam nic złego Jesteś plotkarą i powiedziałaś wszystko Tomasowi Co z tobą? Zwariowałaś? Nie krzycz na swoją chlebodawczynię Szalejesz za Tomasem Ale on nigdy nie zwróci na ciebie uwagi Pozbieraj naczynia, słuszko. Nie nazywaj mnie tak. Odbiło ci sol. Nie wiesz z kim zaczynasz. Zostaw mnie. Uspokójcie się. Co robić? Sol zabijesz ją. Ratunku! Co cię opętało? Puszczaj ją! Puszczaj! Co tu robisz, Michel? Puszczaj! Co wy na to? Za co ten czek? Jest mój. Kto ci go dał? Dostałem go od władz szkoły w dowód uznania za moje umiejętności i zawodowe poświęcenie. Nie jesteście ze mnie dumne? Jasne. Bardzo. Zastanawiam się, na co przeznaczyć pieniądze. Na pomoc biednym. Oraz zakup motocykla, który mi obiecałeś. Wykluczone. Czemu? To niebezpieczne. Zapomnij. Tato. Tata ma rację. Ja też się boję. Roberta nigdy nie miała wypadku. Nie wspominaj o Pardo. Ma na ciebie zły wpływ. Nikt nie wywiera na mnie wpływu. Nie? Więc czemu przystąpiłaś do jej buntu i przyszłaś tu z transparentem? Tatusiu, nie rób tego. Broniłam swoich praw. Praw. Wytłumacz córce, że broniąc swoich praw, nie może występować przeciwko mnie. Przesadzasz. Nie była przeciwko tobie. A ty nie krzycz, na tatusia. Czemu nie mogę mieć własnego zdania? Mam cię dość. Prób, co chcesz ze swoim głupim czekiem. Nie bądź niegrzeczna. Wracaj. Ta szkoła ma zły wpływ na Pilar. Dawniej taka nie była. Chodź do mnie. Uspokój się, kochanie. Zrozum, że Pilar musi trzymać stronę przyjaciół. Pierwszy raz zintegrowała się z grupą. Nie możesz jej tego zabraniać. Trzeba naprawić to krzesło. Racja. Zajmij się tym. Nie teraz. Dostań, Pasqual.